Kofiego i jego córka Abibę łączyła niesamowita więź. Niestety odszedł, gdy jego córka miała zaledwie kilka lat. Podczas jego pogrzebu Abiba postanowiła dać ojcu ostatni uścisk. To, co się stało potem, sprawiło, że ludzie zaczęli krzyczeć. Kofi urodził się w ubogiej rodzinie w Etiopii, a jego rodzice mieli marzenie o wyrwaniu się z cyklu pokoleniowej biedy. Niestety zmarli, zanim ich marzenia mogły się spełnić. Zdeterminowany, aby zrobić coś dla siebie, Kofi szukał sposobów, aby stworzyć dla siebie lepszą przyszłość. Niestety, pomimo wielu lat ciężkiej pracy, nie udało mu się zrealizować swoich marzeń o związaniu końca z końcem. Pracował na budowach, a następnie zaczął sprzedawać rzeczy przy drogach. Czasami brał też nocne zmiany w fabrykach, aby zarobić pieniądze na utrzymanie swojego biznesu. Po nocnej zmianie szedł prosto do swojego małego sklepiku i przez cały dzień bez wytchnienia i snu niestrudzenie pracował, sprzedając swoje produkty. W jednym z takich dni Kofi spotkał Solanę. Kobieta była piękna. Jej czarujące oczy i wesoły śmiech był cudowny. Solana przychodziła codziennie o tej samej porze, aby kupić jedzenie. Tak było przez kilka tygodni i zanim Kofi się zorientował, zakochał się w niej po uszy. Solana i Kofi szybko stali się bliskimi znajomymi, ale Kofi tęsknił za czymś więcej. Chciał mieć Solanę w swoim życiu i nie mógł się doczekać, aż pewnego dnia powie jej, co naprawdę do niej czuje. Kofi zrobił mało jedzenia, więc musiał przepraszać klientów, którzy przyszli po tym, jak wszystko zostało wyprzedane. Trzymał jednak specjalną porcję dla Solany na uboczu, mając nadzieję, że się pojawi. To musiał być jego szczęśliwy dzień, bo przyszła już po kilku minutach. Gdy Kofi podał jej jedzenie, nagle zaczął padać deszcz. Musiał szybko pozbierać swój sprzęt do gotowania i zamknąć wszystko na klucz, zanim wszystko zostanie zniszczone przez deszcz. Wszelkie nieplanowane wydatki byłyby w tej chwili poza zasięgiem. Ku jego zaskoczeniu Solana pomogła mu się spakować. Zajęło to tylko kilka minut, ale zanim skończyli, byli już przemoczeni. Kofi przeprosił Solanę, ale ona potraktowała go swoim łagodnym uśmiechem. Dane im było zostać na przystanku autobusowym i rozmawiać godzinami. W miarę jak padał deszcz, Kofi i Solana rozmawiali. Nie mogli dłużej powstrzymać swoich uczuć. W końcu wyznał, że ją kocha i chce ją mieć w swoim życiu. Solana zatrzymała się na chwilę, aby przezwyciężyć emocje. Potem z ciepłym uśmiechem na twarzy powiedziała: Coś długo ci to zajęło. Marzyłam o tej chwili. Z tymi słowami wypowiedzianymi między nimi, ich związek zaczął nabierać kształtu. Wkrótce rozkwitł w coś pięknego. Przez większość dni Solana dołączała do Kofiego na ulicy, aby sprzedawać jedzenie. Ich miłość była czymś pięknym. Przyciągało to klientów do ich małego biznesu. Solana pomagała również rozpowszechniać informacje o talencie kulinarnym Kofiego.
co jeszcze bardziej zwiększyło liczbę klientów. Biznes Kofiego nabrał rozpędu. Kiedy dostał kontakt na świadczenie usług cateringowych na konferencjach, to zamówienie dało Kofiemu okazję do zaprezentowania swoich umiejętności kulinarnych i wykazania jakości swoich usług. Wkrótce pojawiły się zyski i w ciągu kilku miesięcy Kofi był w stanie otworzyć mały sklep. Uznał Solanę za jego szczęśliwy urok, a jego miłość do niej pogłębiła się. W ciągu zaledwie ośmiu miesięcy zamieszkali razem, a w ciągu czterech miesięcy byli małżeństwem. Para bardzo pragnęła założyć rodzinę, ale pomimo największych starań i zapewnień lekarzy, że wszystko jest w porządku, nie udało im się począć dziecka. Solana była zmartwiona, nie spała noce, płakała. Dwa lata później Solana zaszła w ciążę. Była przeszczęśliwa, dziewczynka była piękna. Miała cudowne oczy matki i łukowate brwi ojca. Wystarczyło kilka lat, by zrozumieli, że ich córka jest geniuszem. Miała duże zdolności matematyczne. Abiba była głodna wiedzy. Te trio stanowiło doskonały zespół. Umawiali się na wszystko razem i byli szczęśliwi. Niestety ta radość trwała krótko. W dniu urodzin Abiby Kofi nagle zasłabł. W odpowiedzi Abiba gorączkowo trzymała go mocno i wciąż krzyczała: Tato, obudź się! Na szczęście odzyskał świadomość. Po kilku minutach Solana przypisała omdlenie stresowi i założyła, że to się już nie powtórzy. Ale już tydzień później Kofi znów zasłabł. Po tych przerażających omdleniach para udała się do szpitala, aby zdiagnozować Kofiego. Tam dowiedzieli się, że umiera. Biedny Kofi został zdiagnozowany z nieuleczalną chorobą. Zdrowie nieodwracalnie pogarszało się z każdym dniem. Abiba i Solana odwiedzały mężczyznę w szpitalu. Niestety jego stan gwałtownie się pogarszał. Pomimo tej łamiącej serce sytuacji, Abiba pozostawała silna i dzielnie powstrzymywała łzy. Kiedy Solana została sama, powiedziała do męża: Dlaczego nie potrafisz walczyć? Zapytała ze złością. Kofi z tą niewielką siłą odpowiedział: Bardzo cię kocham, kochanie, ale niestety nie jestem w stanie dłużej walczyć. Solana była załamana, ale wiedziała, że niestety nie jest w stanie nic zrobić. Kilka tygodni później Kofi zmarł. Wszystkie piękne rozmowy, które przeprowadzili, pomogły im odzyskać dystans do tego. Solana nie przestawała płakać nawet na pogrzebie. Abiba była smutna, ale miała suche oczy. Tuż przed opuszczeniem trumny Abiba poczuła impuls. Zapytała matkę, czy może go przytulić, a młoda kobieta pozwoliła, nie widząc w tym akcie nic złego. Wszyscy patrzyli się, jak Abiba wchodzi do trumny i przytula ojca przez kilka minut. To wydawało się wiekami. Łzy spływały po policzkach dziewczynki i zwilżały ubranie pogrzebowe ojca.
Abiba szepnęła do ukochanego taty. Potem złożyła mu ostatni pocałunek na czole i właśnie wtedy ku przerażeniu gości stało się coś szokującego. Na cmentarz przyleciał nagle gołąb i przycupnął na piersi Kofiego. Abiba i jej wargi rozciągnęły się w uśmiechu, podczas gdy dorośli trzęśli się ze strachu. Niektórzy z gości pogrzebowych nawet krzyczeli z niedowierzaniem. Nawet Solana była nieco zaniepokojona. Nie była pewna, co z tym zrobić. Abiba wiedziała, że gołębie reprezentują pokój i miłość. Przyjęła ten rzadki przypadek jako sposób ojca na okazanie jej miłości. Po wielu latach Abiba opowiedziała swoim dzieciom i wnukom o niesamowitej więzi, jaka łączyła ją z ojcem. Opowiedziała im również, jak gołąbek przycupnął na piersi jej ojca. Dzieci i wnuki uważały, podobnie jak Abiba, że obecność gołębia symbolizuje miłość, jaką Abiba i jej ojciec dzielili. Co sądzisz o tej historii? Koniecznie napisz w komentarzu. Tymczasem ja dziękuję Ci za oglądanie. Polub ten film, jeśli Ci się spodobał, oraz zasubskrybuj nasz kanał. Słyszymy się wkrótce. Do usłyszenia już wkrótce.